Dobra, a więc powracamy do ACMC, jakbyście wiedzieli, widzowie. Powracamy do ACMC. Ogólnie wróciliśmy tylko na chwilkę, aby zagrać meczyk. Albo może kilka meczyków, ponieważ teraz są promocje albo darmowe MVP++, czyli najlepsze rangi, prawie najlepsze rangi. I możecie wygrać ten na naszym serwerze Kiwipa oraz po nowym roku szkolnym możecie wygrać ten Gwipa na nasze te. Ogólnie mam nowego skina z pelerynką, jak ktoś widzi. Szczególnie
Ja mam z pelerynką Endermana, tylko mi nie zalicza tego. Nie widać.
No wiem, nie widać.
Potwierdź.
No potwierdzam, potwierdzam, nie widać tego, ale na jego odcinkach widać, prawda?
No.
No.
Bo jak ja ustawiałem Optifine'a, to przez przypadek ustawiałem, że non i no i nie widać mojej pelerynki.
No.
S Minecoina, czyli tego Endermana.
No, Minecoina mam. A ja mam, słuchajcie, tego, zwykłą pelerynkę, tą wiecie. Jak?
Migracji.
Migracji, no. A!
Nie.
Ja chyba niedługo też, słuchajcie, odbiorę tą rangę. O, pa, ej, ten fan kławku.
Ej, good bridge! Ej, good bridge robię.
No to poczekaj! A! Chodź tu, ja robię z tobą Godbridge'a, chodź. Chodź, chodźcie. Tryhardziki moje. Tryhardziki. Tryhardziki moje. Oni mają endstone?
No.
A!
Ja zginąłem.
Czekaj, dam ci trochę tych surowców ci trochę dam.
Ej, już mam, już mam.
Dobra, dobra. Czekaj, ja kupuję TNT. Słuchaj, ja kupuję TNT.
Tu umiesz TNT jumpy?
No umiem TNT jumpy i fireball jumpy też umiem. A co? Ale na tym serwerze trochę ten, nie działają te fireball jumpy.
Nie, działają właśnie już. QFQ naprawił chyba.
No, ciekawe czy naprawił, skoro taki mędzel z niego jest. Dobra, pa, ryzykuję.
No.
Pa, ryzykuję, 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 ryzykuję. Czekaj, pa, cyk. Niszcz łóżko, niszcz łóżko, niszcz łóżko.
A nie, oni nie mają odkrytego, oni nie mają... Ej, jo, nie! Oni mają drewno, mieli drewno, mieli drewno.
Mi drewno?
Ja zginąłem.
Ja też. Ej, słuchaj, ale mamy challenge?
Sorry, zawiodłem.
Słuchaj. Ej, bo mnie wywaliło prawie. Ej, ej. Czekaj, ja kupuję, słuchaj, kilof. Kupuję. Jak ja pamiętam, jak to...
Nie, ja już im niszczę, ja już... Nie! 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 Zmarnowałem TNT Fireballa.
Nie trzeba było...
Nie, ja już nie idę, no. Zginąłeś?
Tak. <laughs> Zginąłem. Ogólnie wbijajcie do niego na kanał. Link będzie w opisie.
No.
Link będzie w opisie do jego kanału. Jak ktoś chce, to może go zasubskrybować. U niego wpadł też film z naszego serwera nowego.
Jezu, ile oni mają jeszcze tych fireballi.
Ile oni mają tych... Oni się zamienili chyba w potworka się zamienili.
Jo. Jestem obok ich bazy.
Chyba bo jest nowy kod na wakacje, aby wygrać MVP, oni sobie kupili zamiast jak był ten event, to sobie kupili, dlatego dostali tyle fireballi.
Jo.
Czekaj.
Co jest? To ty jesteś!
Dobra, bij Alex! No ja no kurczaczek.
Nie! Dobra! Jezu! Zginąłeś?
Jest!
Dobra, tak taktyczny ref.
Taktyczny. <laughs> Słuchaj, mam TNT Fireballa, mam TNT Fireballa.
Dobra.
Mam TNT Fireballa, powiem ci.
Kiedy idziesz? Zaraz zginę.
Do nich! Czekaj.
O kurde! Yeah! Udało mi się.
Pa, cyk! Cyk!
Zginąłem.
Alien. Ej, kto się nazywa Alien?
Refa, refa!
Refy trzeba kupować?
No.
A co się stało?
Nie, najlepiej jest kupować refy przed iściem na nich. Bo oni mają dużo fireball. Ej! Morski u nas!
Gdzie jest?
Zabija nas!
Ale strefę mu nawaliłem, widziałeś?
No naprawdę nie, naprawdę widziałem, no nie.
Tak ja kocham robić raz cheater klikiem, nie? Cheater click to jest najlepsza metoda. Dla mnie.
Oczywiście dla ciebie.
No, dla ciebie jest inna.
Bo nie umiesz napisać. Ja słuchaj, ja biję teraz, patrz, teraz ja mam challenge, biję one clickiem. Zniszczyłem beda, zniszczyłem beda, zniszczyłem beda!
O nie! Nie fair! Oni mają tyle tych fireballi!
Ale im zniszczyłem beda.
To dobrze przynajmniej coś. Oni mają milion fireballi, chłop.
No wiem, oni mają milion fireballi. To nie fair. A ty co tam zabrałeś? Ej, czekaj chwilę, ja zaraz ten, czekaj, a możemy ten, mogę na chwilę, wiesz, kod wakacje. Mogę kod wakacje?
Co?
Mogę kod wakacje?
Ale on się skończył już przecież.
Skończył się event?
No. Był tam chyba na 7 dni, ale ten, kto odebrał szybciej niż 7 dni, no to jeszcze ma na 7 dni.
Czekaj. Czekaj, podczas gry możesz użyć tylko komendy. Czekaj, podczas gry możesz użyć tylko komendy. Opuść.
Nie, nie wpisuj! Nie, mój dawny skin on ma! Ten chłop. Mam mojego dawnego skina, którego ja kiedyś miałem, jak miałem launchera.
Naprawdę?
No. Ale fajny kolorek zielony.
Nie. Pamiętaj, dobro wraca, jak kupujesz mleko staremu.
Dobra, wiesz co? Ja robię tutaj teraz do tego upjumpa. O ja.
<laughs> Ja pier... Jezus Maria, ja pier Stefan, chodź tutaj.
Ciągle nagrywasz?
Nagrywam!
To dobrze! Red na nas! Red na nas!
Red, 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 red.
Red. Nie red.
Red!
Jezu! Trzy bloki kod bridge'a zrobiłem! Ej, czerwoni! Idę już, idę.
Makro mają! Makro mają! Ja pier... Chodź tu! Ty zboczuchu! Chodź tu! No ja pier... O kurczaczek.
Nie. Ej, byś chciał z Endermanem jakby tym, tak?
Kurczaczek. Pelerynę z Endermana Minecoina?
No.
A? Nagrywam dalej. Ile?
Boże, nienawidzę tej mapy. A gdzie potem idziemy? <laughs> Jak założyć pret?
Dobra.
Do nas się już budują!
Chłop robi speed bridge na 10 kratek.
A, nie ma ten!
No ej, jak? Cheater! Kuźwa.
A, uciekam!
Co?
Nie drzyj się!
No to YouTube muszę. To nagrywanie, to Bedwars, to trzeba tutaj drzeć mordę. To YouTube.
Ty chcesz mordę, a nie ja.
Ale to YouTube, trzeba drzeć mordę.
Ale strefa! O!
Ile?
Stewciu, Stewciu, Stewciu. Ja im niszczę, ja im niszczę.
No! No zabijaj!
Ej, co jest? Ej, nie zniszczyli łóżka. Zniszczyliśmy łóżko, okej. Mogę coś powiedzieć?
No.
Ile?
Tak.
Ile?
Jezus Maria, na kurczaczek. Co tam?
Zdarzyła się awaria.
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Okej, to idź tańcz, idź tańcz.
Cheater, cheater, biały cheater, biały cheater.
Biały murzyn. <laughs>
Jezu.
Biały cheater, biały cheater, biały murzyn. Ale przecież nie ma białych, tam są białe. Ej, przecież ja im zniszczyłem beda, to jak oni mają znowu beda?
Chodź na białych.
Właśnie idę. Ej, oni mają...
No weź! Po co taką drogę? Nie, dobra, nie przejdę teraz. Ci już ci nie pomagam.
Czemu? Ej, on ma Richa!
No bo zabudowałem wcześniej.
On ma Richa!
Jak ja mam się...
Ej, on ma Richa!
No wiem, mówiłem ci, że biały ma cheaty.
Ej, mam go zgłosić?
Nie słuchałeś mnie, no.
Ej, czekaj, No czemu nie zbanowali tego białego, tylko jakiegoś lucika zbanowali?
No to jest kuźwa! Obuduj się! No chodź tu! Ja nie znam z nim, z V1.
Idę!
Szybko!
Nie ma wełny!
Nie!
Lecę do ciebie tam! Lecę, mam cię!
Nie da się! To jest cheater!
Zgłosi... Nie, to jest cheater, zgłaszam go.
No i dobrze.
Ej, powiedz do mnie coś miłego.
A?
Powiedz do mnie coś miłego.
Ciebie?
No. Powiedz, że jestem fajny, powiedz, że jestem fajny.
Mega jesteś fajny.
Ile?
Czerwony u nas! Nie daję rady, nie daję rady, ginę! Jest strefa, strefa! Strefa dedu, strefa dedu!
<laughs>
Dedu.
To dobrze, że wtedy.
Ale mega dużą strefę mu dałem, nałożyłem.
Jitter klikiem?
No, 4 klikiem.
A, dobra. Ej, bo czerwony do nas puszcza fireballa. Ej, czerwony do nas...
Gdzie czerwony?
Nie, chyba z jego bazy puścił.
Czekaj.
Ile? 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 No super zrobiłeś. Nie patrz.
Nie chciałem być smutny. Awokado, awokado, ciągle ręce bez awokado.
Mam 4 refile! Mam 4 refile!
Ty wiesz, że przed tobą właśnie fireball leciał?
Przede mną?
No. Nie widziałeś?
Powiem ci jedno słowo. Nie.
Czekaj, ja muszę się wrócić, ja muszę się wrócić. I nam szarpna ulepszę. A ja muszę się zgłosić do Kłafu, czy mogę zrobić odcinek, że może mogę cheatować. Ja nie mam pozwolenia, nie?
Czekaj, słuchaj, muszę te... Dostałem... Za co? Za co?
Co?
Za co?
Co?
Zostałem zbanowany. Zostałem zbanowany.
Ale nie fair.
Za nic. Dobra, w dupie to mam, idę na nasz ulubiony serwer. A.
Go uruchomię.
Dobrze, czekaj, kończ. Ej, słuchaj, dobra, widzowie, ja już muszę kończyć, a więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka.
O kurwa!
Trzymajcie się.
Dobra.
Trzymajcie się, cześć!